Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie radiosłuchaczy i panów redaktorów.
Panie prezydencie, zaczniemy od budżetu. No, znamy już założenia budżetu miasta na przyszły rok. Po stronie dochodów wpisali państwo 1 160 000 000, no około. Wydatki 1 330 000 000, więc trochę deficytu państwo zakładają. Jaki to będzie budżet?
To jest najcięższy budżet, który myślę, że pan prezydent Janusz Kubicki składał do tej pory, ponieważ jest wiele, bardzo wiele niewiadomych, jeżeli chodzi o dochody. Deficyt, który zakładamy, to jest 167 milionów, ale to jest deficyt w miarę niski w porównaniu chociażby, nie wiem, z Gorzowem, który zakłada 220 milionów deficytu przy budżecie tylko miliardowym. To samo województwo lubuskie, które również ma miliardowy budżet i zakłada deficyt rzędu 228 milionów złotych. Także my staramy się odchudzić ten budżet jak tylko jest to możliwe. Oczywiście nie robimy tego kosztem inwestycji, bo uważamy, że inwestycje, które są prowadzone, muszą być dokończone. Są to duże inwestycje przy udziale środków unijnych i tak naprawdę tylko wkład własny to jest część, którą do tych inwestycji wkładamy. Na pewno będziemy kontynuować tych zadań tak naprawdę inwestycyjnych jest na rok 2023 dokładnie 107, tych, które są zapisane w projekcie budżetu na kwotę 360 milionów złotych. Porównując do roku ubiegłego to było 260 milionów, czyli 100 milionów złotych więcej będziemy inwestować. Na pewno są to inwestycje w elektryfikację linii komunikacyjnych, czyli dokupimy kolejne autobusy elektryczne, które będą dostarczone do Zielonej Góry i tak naprawdę poprawią też komunikację. Będziemy inwestować również w fotowoltaikę na zajezdni MZK, tak aby minimalizować koszty energii elektrycznej. To są wszystko pieniądze, które w jakiś sposób są wspierane również przez państwo. No oczywiście kończymy budowę obwodnicy zachodniej, parkingu, ale powiem, że są też małe inwestycje typu przebudowa dróg powiatowych w Barcikowicach, w Drzonkowie, w Krępej, w Suchej, czyli te inwestycje nie są tylko skierowane na te duże, ale również chociażby na te rzeczy, które są ważne dla nas, czyli te drogi lokalne, czy też chociażby jedną z inwestycji, która będzie realizowana w roku przyszłym, to jest termomodernizacja liceum numer 5, czyli idziemy również w termomodernizację, czyli w oszczędność energii, o którym wszyscy mówią, a my to robimy.
Tak, panie prezydencie, ale ja powiem szczerze, że ja jestem trochę zaskoczony, bo no przecież cały czas wszyscy mówią o tym, że będzie coraz trudniej, będzie coraz gorzej. Nie wiadomo właściwie, co się wydarzy w ciągu najbliższych kilku miesięcy, trzeba oszczędzać. A te plany, które państwo tutaj no, tak ułożyli ładnie w ten budżet na przyszły rok, one tak jakby przeczą tej wcześniejszej narracji, że to rzeczywiście tak ciężko, trudno. No, zadań inwestycyjnych 107, ponad 20% wydatkowania na inwestycje, czyli budżet proinwestycyjny, bo tak się zakłada, że powyżej 20%.
Zakładaliśmy o wiele więcej na inwestycje. Tak naprawdę Prezydent miał bardzo trudne zadanie, aby ciąć z budżetu niektóre inwestycje, które też wydawało się, że są ważne, ale ustaliliśmy pewne priorytety i te inwestycje najważniejsze, czyli kontynuację inwestycji, które rozpoczęliśmy. One muszą zostać dokończone. Te inwestycje, które dają szansę tak naprawdę oszczędności, czyli termomodernizację i inne elementy związane chociażby z systemem drogowym w mieście są ważne. Dostaliśmy czy pieniądze na system ITS-u, czyli system sprawnej komunikacji, która będzie podłączona pod system świateł na poszczególnych rondach, tak aby upłynnić ruch. I to są elementy, które są ważne. Są one tak naprawdę pewną kontynuacją środków unijnych. Tak jak od wielu lat zakładamy, że nasze inwestycje są bardzo mocno skorelowane z środkami zewnętrznymi, środkami unijnymi, tak abyśmy jak najmniej wydawali z swojego budżetu, a jak najwięcej pozyskiwali środków z zewnątrz. I te inwestycje, które są właśnie przy pomocy tych środków zewnętrznych realizowane w roku 2023 albo kontynuowane w 2023, to są główne inwestycje w budżecie na rok 2023.
A co z budżetem obywatelskim? Bo głośno się zrobiło od pewnego czasu na temat budżetu obywatelskiego.
W budżecie na rok 2023 zostało wpisane 6,5 miliona na budżet obywatelski.
Czyli w przyszłym roku będzie realizowany.
W przyszłym roku jest taki zapis, oczywiście tak jak we wszystkich uchwałach budżetowych decyduje o tym Rada Miasta i Rada Miasta zadecyduje o ostatecznym kształcie tego budżetu i również budżetu obywatelskiego.
Dobrze. Panie prezydencie, to porozmawiajmy o konkretnej jednej inwestycji, która rozpoczęła się. Chodzi mi o wiadukt przy Alei Zjednoczenia. W tej chwili jest rozbierany. On będzie musiał być od początku po prostu zbudowany. Tak w tej chwili już to wygląda.
No, tak naprawdę w momencie, gdy otrzymaliśmy ekspertyzę, z której wynikało, że niewiele elementów tego wiaduktu nadaje się do remontu, podjęliśmy decyzję o rozbiórce i tym samym rozpoczęliśmy dalsze starania o środki zewnętrzne i o te środki zewnętrzne będziemy się ubiegać tak, aby można przy pomocy środków rządowych realizować tą inwestycję w sposób taki, aby ona w sposób nieuciążliwy również była odebrana przez mieszkańców Zielonej Góry, czyli nie będziemy zamykać całości, tylko poszczególne etapy. Jedna nitka i druga nitka będzie remontowana. Jest to oczywiście inwestycja wieloletnia, bo tego nie da się zrobić w chwilę. Mamy doświadczenia, przejście nad torami, tak naprawdę pod torami PKP nastręczało nas wielu problemów poprzednio. Mam nadzieję, że teraz będzie to prostsze, bo będziemy nad tymi torami, więc nie będziemy w żaden sposób wpływać na obciążenie ruchu, czy też obciążenie tych torów, bo będzie to estakada, tak jak dotychczas była. No ale tak jak powiedziałem, w tej chwili usilnie staramy się uzyskać środki centralne na realizację tej inwestycji i myślę, że uda nam się w perspektywie kilku tygodni, miesięcy przedstawić pozytywną informację dla zielonogórzan, że te pieniądze z centralnego budżetu się znajdą.
Tych pieniędzy musi być bardzo dużo, bo wcześniej na planowany remont też miasto Zielona Góra otrzymało środki, tak? Ale no to były środki, które miały posłużyć temu 12 milionów.
Tak, to było 12 około milionów w tej chwili, 5 milionów w przyszłym roku będziemy musieli wydatkować. No tak naprawdę liczymy się z kosztami rzędu 80 milionów złotych na dwie nitki. Zobaczymy, jak tak naprawdę wyjdzie kosztorys po ogłoszeniu przetargu, bo to będzie jakby warunkowało i wtedy będziemy podejmować decyzję, w którym kierunku idziemy.
A kiedy, no mówi pan, że to jest na lata inwestycja, a te lata to ile? 3 lata, 2 lata, 5 lat?
Znaczy, tak naprawdę, jeżeli będą środki, które będą pozwalały nam tą inwestycję realizować w krótszym czasie, to im szybciej te środki uzyskamy, tym szybciej będziemy mogli to zrealizować. To jest docelowo około 2 lat na całość tego zadania. Wszystko będzie też zależało od sytuacji na rynku, od tego, czy będą firmy zainteresowane podjęciem się takich inwestycji. Na tą chwilę wierzymy i mamy jakby informację, że gotowość jest, więc w tej chwili tak naprawdę wszystko będzie rozbijało się o to, jak szybko pozyskamy środki, abyśmy mogli ogłosić postępowanie przetargowe, czy też ewentualnie nawet wcześniej możemy zweryfikować, ile tych środków będziemy potrzebowali, ogłaszając to postępowanie w układzie, jeżeli uzyskamy środki, to w tym momencie będziemy mogli...
Dopiero wtedy to się ruszy, prawda?
Tak, no tak naprawdę cały element się ruszy i myślę, że w najbliższym czasie będziemy starali się uruchomić to postępowanie, chociażby do tej pierwszej części.
Czyli 2 lata na pewno utrudnień w tamtym, utrudnień drogowych w tamtej części miasta.
Myślę, że są to utrudnienia, ale tak jak powiedziałem, no, jesteśmy pod murem. Ta inwestycja 45 lat temu była zrealizowana tak, jak była zrealizowana. Gdy odkryliśmy w tej chwili, no to rzeczywiście wiele niedoróbek, które powodują, że w chwili obecnej ta część mostu nie nadaje się do użytku.
A tam nie ma ryzyka jakiegoś jeżdżąc przez ten wiadukt dla użytkowników?
Tak jak powiedziałem, robiliśmy badania i te badania są, z nich wychodzi jasno, że tak naprawdę istnieje możliwość przejazdu samochodów tych nieciężkich bez jakichkolwiek problemów pod względem bezpieczeństwa.
Dobrze, zostawmy już ten nieszczęsny wiadukt. Jest jeszcze jeden problem, o którym chciałem z panem porozmawiać, a mianowicie Smoczy Park. To jest tam w granicach ulicy Harcerskiej, mniej więcej w tym rejonie. No tam mieszkańcy chcieliby, aby ten park został zachowany. Tymczasem deweloper, który na zasadzie chyba zamiany gruntu z miastem uzyskał ten grunt. No i będzie chciał coś tam stawiać, na pewno wycinać spore połacie tego parku. Będą państwo rozmawiać, bo mieszkańcy chcieliby go zachować.
Szanowni Państwo, ja myślę, że tak, że ten park to taka nazwa, która pojawiła się jakiś czas temu, bo wcześniej, gdy właścicielem tej nieruchomości jest spółka miejska KTBS, wówczas w ostatnim roku, czy przez półtora roku wywoziła stamtąd znaczące ilości odpadów tak naprawdę i trudno mówić, że był to park. Po informacji tej, którą jakby opublikowaliśmy, że w Czarkowie na potężnym osiedlu nie mamy żadnej szkoły. Wcześniej niestety gmina nie zadbała o to, aby jakikolwiek teren był przeznaczony pod szkolnictwo. Znaleźliśmy jeden jedyny, który nadaje się do tego, aby zrobić tam szkołę i przedszkole. Należał on do firmy prywatnej. Rozmawialiśmy o różnych lokalizacjach. Ta lokalizacja okazała się jedyna, która spełnia warunki do zamiany. Nastąpiła zamiana i w chwili obecnej, tak jak obiecaliśmy mieszkańcom, część tego terenu będzie buforem leśnym. Rozmawiałem w tym tygodniu również z zastępcą komendanta wojewódzkiego policji, aby część tą policyjną również zagospodarować i to, co wskazywaliśmy, żeby w tym obszarze zrobić miejsce rekreacji dla mieszkańców. I takie rozwiązania będą realizowane. No, w chwili obecnej nie mamy innej lokalizacji pod szkołę, a ta szkoła jest tak naprawdę w Czarkowie bardzo mocno potrzebna. I teraz ważymy, czy dla kilku tysięcy osób, które już mieszkają, zmniejszyć obciążenie i wybudować szkołę, czy też dla kilkudziesięciu mieszkańców bloków najbliższych zostawić duży obszar parku. Chcemy go zmniejszyć tak naprawdę tylko o 0,8 hektara. Tam jest około 2,5 hektara, więc 1,5 hektara zostaje, czy nawet 1,7 hektara zostaje do dyspozycji mieszkańców, ale to też jakby kwestia jest różna, bo część mieszkańców mówi, żeby jeszcze przygotować tam miejsca parkingowe, więc część jest zainteresowana.
Czyli kosztem parku, tak?
Tak, część jest zainteresowana parkiem, który tak naprawdę jest w bardzo dużej, niewielkiej odległości od Gęśnika.
Mhm.
Do Gęśnika jest tam stamtąd 400 metrów, można spokojnie zejść. My zakładamy, że ten obszar ma służyć osobom starszym do spacerów i takie rozwiązanie zaproponujemy, czyli możliwość zrealizowania tam ciągów pieszych z ławeczkami. Może nie będą one wybetonowane, a będą złożone z naturalnego tworzywa, jakim jest wzmocniony piasek, który jest tak naprawdę bardzo przyjazny dla środowiska, tak abyśmy jak najmniej ingerowali w istniejące zadrzewienie.
Czyli spokojnie mogą być mieszkańcy.
I tak jak powiem, obszar, który jest porośnięty w części dębami, on pozostaje i on został jakby wyłączony. Tak naprawdę deweloper wskazał również dwa cenne drzewa na terenie tych 0,8 hektara, które zostały zamienione i te dwa dęby również tam zostaną.
Dobrze, musimy kończyć. Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry, uspokoił zapewne mieszkańców co do Smoczego Parku, no, tej części miasta tak nazwanej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Wszystkiego dobrego i ciepłego weekendu.
Za uwagę dziękuję Państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.